Ile wydawał na sterydy i ile ich brał Tom Platz, czyli jeden z najciężej trenujących ludzi na świecie.
I spent, I think, $300 maybe max on each of
Więc jak widzicie, za całe przygotowania do Olimpii, jeżeli chodzi o środki, 300 dolarów. I ktoś powie, ale kiedyś dostępność była mniejsza. Dla topki na świecie kiedyś. Zapytajcie starszych kolegów, jak bardzo łatwo było ogarnąć 100 tabletek metki dla lepszej sylwetki. I teraz najlepsze, jego cykl. 20 mg Winstrolu dziennie i strzał deki. Tygodniowo. Raz. I to wszystko.
I mean, Winstrol, 20 milligrams a day, and shot of Deca, 100 milligrams.
Zero teścia, zero GH, zero inhibitorów, zero spalaczy. Ja się naprawdę dziwię, że on tutaj nie ma takiej, wiecie, dużej literki, takiego logo superbohatera na klacie. Więc weźmy teraz na logikę. Chłop, który ćwiczył najciężej ze wszystkich, brał prawdopodobnie najmniej, bo słyszeliśmy o cyklach między innymi Arnolda.
But it wasn't about the drugs in the old days. It was about the reps and the mentality.
No i oczywiście te gadanie, kiedyś nie chodziło o środki, a chodziło o powtórzenie, o serce. I to jest takie ujmowanie dzisiejszym kulturystom, jakby w dzisiejszych czasach ćwiczyli naprawdę leciutko. Zobaczcie sobie, jak ćwiczy Hollingshead i reszta. Do tego mamy świadomość, że kiedyś nie było wiedzy takiej na temat diety, jaką teraz mamy. Wiemy, że trenowało się po prostu, żeby się zajechać i brali mniej. Typowy kompleks Supermana. Kiedyś to było lepiej, kiedyś się ćwiczyło ciężej, kiedyś się nie myślało o innych rzeczach. O Jezus, po co? Po co takie gadanie? Już czasami po prostu powiedzieć lepiej, że brałem, albo w ogóle nie twoja sprawa i to wystarczy. No, nawet Markus się buntuje. I ja wiem, wszystko jest możliwe. Możliwe jest, że teraz spadnie na nas asteroida. No nie spadło. Ale żeby nie spadły też wyświetlenia i tak dalej, zostawcie obserwację profilu, przyjaciele, podajcie filmik dalej, dodajcie go do ulubionych. Dziękuję wam bardzo.